Dzień dobry, 4 lipca, poniedziałek, 17:30. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o podstawowych narzędziach AI. Zapraszam. Przede mną kręgi w zbożu. Zdecydowanie muszę sobie kupić jakiegoś drona. Kto wie, może tutaj są całkiem niezłe symbole narysowane, ale widoczne tylko z lotu ptaka. Także dzisiaj się nie dowiemy, co tu się pojawiło przez noc. No to okej, dzisiaj będzie trochę techniczniej. Dla mnie AI to przede wszystkim uczenie maszynowe. Ja wiem, że w biznesie, w prospektach marketingowych, w filmach science fiction AI definiują jako bardziej lub mniej efemeryczną technologię, która zrewolucjonizuje świat, ale tak naprawdę to jest po prostu pisanie sprytnych programów, które w sprytny sposób przetwarzają dane i dają sprytną odpowiedź na mniej lub bardziej sprytne pytanie. Także jak dla mnie AI to będzie przede wszystkim uczenie maszynowe. Gdzieś tam na jakimś etapie się pojawiają jakieś takie dodatkowe rzeczy, które troszkę rozszerzają to uczenie maszynowe i robią z tego faktycznie AI, ale będzie jednak mimo wszystko o uczeniu maszynowym. A jeżeli uczenie maszynowe, no to ja stawiam na Pythona. No i jeżeli Python, no to pierwsze narzędzie będzie biblioteka pandas. No bo nie da się robić uczenia maszynowego bez zbiorów danych. A biblioteka pandas właśnie pozwala ogarnąć całkiem sprytnie ten temat. No i idea jest taka, że instalujemy bibliotekę pandas i od razu dostajemy pełen pakiet do pracy z tabelkami, z Excelami i z CSV-kami. Biblioteka pandas ułatwia pracę z wszystkimi danymi tabularnymi, czyli właśnie jak wspomniałem, pliki CSV, czyli pliki oddzielane z wierszami, gdzie dane są oddzielane przecinkiem. Pliki Excel, które nie zawsze są wspierane bardzo dobrze przez inne biblioteki. A co tam jeszcze? No ogólnie może biblioteka pandas umożliwia nawet wczytywanie plików od razu z serwisów internetowych, nie trzeba ich pobierać. No i oprócz tego, że pozwala wczytywać i zapisywać dane do plików, to ma całą masę różnych funkcji agregujących, przetwarzających, zliczających, wizualizujących. <laughs> Prawdziwy kombajn. Kiedyś, gdy ja zaczynałem przygodę z uczeniem maszynowym, R był takim, język GNU R był takim złotym jakby <laughs> dzieckiem programowania na Linuxie, uczenia maszynowego, bo bardzo właśnie łatwo pozwalał pracować z danymi. W Pythonie w tamtych czasach tego nie było. Dopiero właśnie gdy powstała biblioteka pandas, to okazało się, że da się wygodnie i efektywnie pracować z danymi w Pythonie. Czyli pierwszy element układanki, biblioteka pandas. Warto mieć ją w swoim toolboxie, w swojej skrzynce narzędziowej i warto znać chociażby podstawy tej biblioteki, jeżeli chce się pracować z danymi. Drugi element narzędziownika to biblioteka scikit-learn, czyli biblioteka dedykowana klasycznemu uczeniu maszynowemu, która bazuje na bibliotece scikit. Ok, czyli działa to w taki sposób, że instalując scikit-learn dostajemy funkcje, które mają w sobie zaimplementowaną całą masę metod uczenia maszynowego. Czyli dostajemy na przykład drzewa decyzyjne, dostajemy lasy losowe, dostajemy maszynę wektorów wspierających, dostajemy różne metody do grupowania obserwacji, dostajemy trochę przykładowych zbiorów danych, dostajemy całą paczkę metryk, dostajemy całą masę różnych też funkcji agregujących, funkcji przetwarzających. Dostajemy generalnie całkiem fajny pakiet uczenia maszynowego. Ja mówię na to uczenie maszynowe klasyczne, bo jakiś czas po tym, gdy te metody były dość dobrze rozwinięte i były dość szeroko używane, pojawiło się uczenie maszynowe głębokie, które wiele problemów rozwiązywało praktycznie od razu. No ale nie spowodowało to jakby umarcia tego, <laughs> śmierci tego uczenia maszynowego klasycznego, tylko po prostu jakby stanowiło dopełnienie tego zbioru. Więc reasumując, uczenie maszynowe klasyczne, czyli wszystkie te metody, które nie są sieciami neuronowymi. One są w scikit-learn i warto też mieć to pod ręką, bo nawet jeżeli będziemy kiedyś robili jakieś uczenie maszynowe głębokie, to i tak mamy tu jakieś różnego rodzaju metryki, właśnie przetworzenia, jakieś grupowania i inne takie rzeczy, więc to też jest mega przydatne i często po prostu używamy to w tandemie z głębokim uczeniem maszynowym. Czyli drugi element układanki, drugi element skrzynki narzędziowej to scikit-learn. Trzeci element skrzynki narzędziowej to jakaś biblioteka do głębokiego uczenia maszynowego. W Pythonie mamy dwie liczące się biblioteki. Jedna to pytorch, druga to tensorflow. No i teraz ja nie mam jeszcze żadnej preferencji odnośnie tego, o której używać częściej. Raczej używam jednej albo drugiej, w zależności od tego, co mi tam wpadnie w ręce.
Zdaje się, że obydwie biblioteki mają podobne możliwości, czyli pozwalają pracować normalnie z tekstem, normalnie z obrazkami, normalnie z plikami dźwiękowymi. Pozwalają budować jakieś fikuśne architektury, jakie tam się chce. Pozwalają też brać jakieś gotowe sieci neuronowe, bo często wytrenowane sieci są dostępne i dla TensorFlow, i dla PyTorcha. Więc nie ma tutaj jakby dużych różnic w możliwościach tych bibliotek. Z tego co wiem, no to TensorFlow da się ponoć już uruchamiać na Arduino. PyTorcha nie widziałem jeszcze w takiej wersji, więc tutaj może być przewaga, jeżeli chodzi o urządzenia o małym poborze mocy i o małej mocy obliczeniowej ogólnie. Ale ogólnie z obydwu korzysta się dość podobnie. PyTorch sponsorowany przez Facebooka, TensorFlow sponsorowany przez Google. Także głębokie uczenie maszynowe. Wybierasz PyTorcha albo TensorFlow. Może zdarzyć się, że będziesz potrzebował obydwóch, <laughs> bo jedna sieć będzie szybciej działać w jednej libce, druga będzie działać w drugiej szybciej, a pewnie będziesz potrzebował skorzystać z obydwu naraz, żeby jako tako osiągnąć jakieś rezultaty, więc <laughs> zresztą zobaczymy, co pokaże przyszłość. No i czwarty element skrzynki narzędziowej, czyli coś do wizualizacji. No bo obojętnie jaki masz problem, czy to problem tabelaryczny, czy to problem obrazkowy, czy to problem audio, obojętnie czy korzystasz z biblioteki do klasycznego uczenia maszynowego, czy korzystasz z głębokiego uczenia maszynowego. <laughs> Pszczoła koniecznie chciała się dowiedzieć czegoś więcej o wizualizacjach, ale uciekłem jej, więc mogę kontynuować. Także obojętnie jaki nie masz problem, będziesz dostawał różne wyniki. Czy to wyniki końcowe od razu dostaniesz, czy będziesz pracował z jakimiś wynikami cząstkowymi. Będziesz chciał porównywać te wyniki między innymi. Będziesz chciał też porównywać zbiory danych. Będziesz chciał porównywać czas działania algorytmów. Będziesz chciał porównywać funkcje straty. Będziesz chciał porównywać całą masę rzeczy. No i oczywiście możesz to wszystko wypisywać numerycznie, ale będziesz chciał też widzieć wykresy. <laughs> I także w Pythonie będziesz najpopularniejszą biblioteką, jaką będziesz miał do dyspozycji, to matplotlib.
To jednak była jakaś wielka mucha, która dalej mi ścigała. Mam nadzieję, że tym razem jej faktycznie uciekłem. <laughs> No ale wracając. Matplotlib, podstawowa libka dostępna w Pythonie. Ale jest trochę toporna i nie zawsze wygodna w użyciu. Także możesz korzystać z jakichś innych bibliotek, które korzystają z matplotlib. Może to być jakiś Seaborn, może to być zupełnie coś nowego, czego nawet nie znam. Może być jakiś GraphViz, jakieś Plotly. W każdym razie no, warto byłoby mieć w swoim zestawie narzędzi coś do robienia wizualizacji, a przede wszystkim po prostu wykresów XY, czyli no, najprostszych wizualizacji. <laughs> Coś się nie mogę skoncentrować. Muchy mnie ganiają, słońce przypieka, pociągi jeżdżą jak nigdy. No to przynajmniej nagram trzeci pociąg dzisiejszego dnia. Okej, więc zwijając cały wątek, cały temat do jednego długiego zdania. Jeżeli zajmujesz się uczeniem maszynowym i postawiłeś na język Python, to w swojej skrzynce narzędziowej powinieneś mieć pandas, scikit-learn, pytorch albo tensorflow i coś do wizualizacji, na przykład matplotlib. No i jeżeli masz te narzędzia w miarę ogarnięte, no to już praktycznie masz 80% umiejętności za sobą. No i jedyne, czego ci będzie brakowało, to doświadczenia, no i jakieś specjalistyczne narzędzie, które pojawią się w jakimś konkretnym specjalistycznym problemie. Ale jeżeli właśnie zaczynasz i nie masz jeszcze opanowanych tych narzędzi, to wydaje mi się, że stopa zwrotu będzie największa właśnie z opanowania któregokolwiek z nich właściwie nawet, bo każde jest troszkę z innego segmentu i każde będzie natychmiast procentować, a cały zestaw na pewno da fajne rezultaty. Jeżeli interesuje Cię jakiś konkretny temat związany z uczeniem maszynowym, w szczególności w Pythonie, to daj znać. Może akurat uda mi się jakiś fajny odcinek nakręcić, który rozjaśni trochę ten problem, wyjaśni trochę bardziej to zagadnienie.
Także zapraszam do pozostawienia komentarza. No i zapraszam też na kolejne odcinki. Nie wiem, o czym będą, nie wiem, czy będą techniczne, czy nie, ale na pewno postaram się wymyślić coś fajnego. Także dzięki i do zobaczenia. Hej!